Usłyszałam, że kiepsko dzieje się w Sokole. Są problemy finansowe. O co chodzi?
No niestety ten rok zaskoczył nas całkowicie. Szykowaliśmy się do nowego sezonu. Chcieliśmy jeszcze lepiej wypaść jak w ubiegłym. Niestety wycofanie się starego browaru Kościerzyna, gdzie pan Ogórkiewicz jest szefem, w dawnym Wetreksie. Cały czas żeśmy z nim współpracowali, bardzo owocnie. No niestety wycofał się ze sponsorowania i w tym momencie powstała dziura 70-tysięczna, która próbowaliśmy znaleźć sponsora na to miejsce, ale w tak krótkim czasie jest to niemożliwe.
Czyli teraz drużyna powinna po prostu zgłosić się, tak, do nowego sezonu, a nie można tego zrobić bez tej sumy pieniędzy.
Bez zabezpieczenia finansowego, tak, bo w tej chwili związek bardzo pilnuje kont klubów. Do końca miesiąca trzeba potwierdzić udział, a do 15 lipca trzeba wpłacić 30 tysięcy pierwszej takiej wadium, a do końca roku jest potrzeba 70 tysięcy, aby ten sezon rozpocząć i móc spokojnie grać. Ja tylko chciałem przypomnieć, że w tym roku dodatkowe dwa wyjazdy nas czekają, bo zwiększa się liga do 16 zespołów. To też się zwiąże z większymi kosztami.
I co teraz będzie? Bo rozumiem, że na pewno próbowali Państwo uderzyć do miasta o wsparcie. Czy coś się udało wskórać?
Złożyliśmy w zeszłym tygodniu pismo do Rady Miasta, do pana burmistrza miasta, jak i do Wydziału Oświaty z informacją, że jesteśmy w takiej sytuacji, prosimy o pomoc miasto, bo miasto tutaj w tym regionie, można powiedzieć, jest największym sponsorem. My w zamian za to gwarantujemy świetną reklamę, bo Sokół jest w Polsce bardzo znany, bo jak tu przyjeżdżają zespoły, nawet te, które awansują do ligi, to nie mają gwarancji, że tu wygrywają. Zresztą w zeszłym sezonie żeśmy również pokonali aktualnego już, można powiedzieć, superligowca Gdynię. Także tutaj jest to firma bardzo znana i przez to jest też Kościerzyna świetnie reklamowana.
I co z miasta? Jakaś odpowiedź była?
Do tej chwili nie mamy żadnej reakcji. Może to za krótko jest, ale też czas goni, bo pan Ogórkiewicz się też w ostatniej chwili wycofał. My jesteśmy pod presją czasu i dlatego tak staramy się nagłośnić to, żeby być może sponsor się znalazł jakiś, być może miasto nam pomoże, bo jeżeli nie, to pozostaje nam zgasić światło tak znanej dyscypliny od przedwojny.
Czyli możliwe jest to, że drużyna zostanie rozwiązana?
No, jak nie będzie wyjścia, to najbardziej przykrą decyzję będziemy musieli podjąć, ale to jest, można powiedzieć, jeszcze dopóki jest jakaś cień nadziei, to my się nie poddajemy.
A jak ogólnie wygląda to wsparcie od miasta? Czy Kościerzyna wspomaga Sokoła?
Kościerzyna pomaga Sokoła. Od wielu lat zresztą, jak Sokół powstał, to miasto było głównym sponsorem i w dalszym ciągu, można powiedzieć, jest tym głównym sponsorem. Staraliśmy się o zwiększenie środków. Niestety Pomimo to, że przed paru laty ten budżet miasta był dwukrotnie mniejszy, ta kwota na sport nie została zwiększona ani złotówkę. Dlatego też, a wszystkie koszty cały czas idą do góry, z roku na rok przynajmniej związek podnosi koszty o 20%. Myśmy dotychczas jakoś sobie radzili, ale w tej chwili nie możemy sobie poradzić z tym.
A jak wygląda kondycja ta fizyczna zawodników? Czy rzeczywiście te sprawy finansowe to jest jedyna przeszkoda, a na boisku radzimy sobie dobrze?
Wie pani, na boisku jak zawodnik wchodzi, to zapomina, dobry zawodnik, który waleczny jest, to zapomina o tym, że jakieś pustki w kasie są, tylko wychodzi po to, żeby wygrać mecz. I to często się udaje, a po meczu niestety przychodzi szara rzeczywistość i często zawodnik no mówi, no i co z nami dalej będzie? No, to jest najgorsza rzecz, którą my nie znamy odpowiedzi na to.